Żeby nie było, ostrzegałem, że do rozjazdu krzyżowego jak najbardziej powrócimy. Tym razem powrócimy do rozjazdu krzyżowego pojedynczego, z tego względu, że ja tylko wspominałem, że takie rozjazdy jak najbardziej mogą być zabudowane. Rzadko się zdarza. Ja tak szczerze chyba raz na oczy widziałem taki rozjazd krzyżowy pojedynczy, ponieważ z reguły występują tak zwane angliki, czyli rozjazdy krzyżowe podwójne. Co w tym rozjeździe krzyżowym pojedynczym jest takiego nietypowego? No ma połowę mniej to, co ma rozjazd krzyżowy podwójny, a mianowicie rozjazd krzyżowy podwójny miał cztery zwrotnice, po stronie AB dwie zwrotnice, po stronie CD również dwie zwrotnice. I tutaj uwaga, bardzo ważna zasada w rozjeździe krzyżowym pojedynczym jest taka zasada, że nie ma strony AB, CD. Jest strona A oraz strona B. I po stronie A, jak widać, mamy jedną zwrotnicę, po stronie B mamy drugą zwrotnicę, czyli taki rozjazd krzyżowy pojedynczy posiada dwie zwrotnice. Jedną po stronie A, drugą po stronie B. Co jeszcze jest tutaj takiego nietypowego? No nie możemy wszystkich jazd jak najbardziej zrealizować, z tego względu, że no jak skoro nie ma tutaj dwóch zwrotnic, to na pewno dwóch jazd nie będzie można zrealizować. Ja oczywiście Wam pokażę tutaj w tym materiale, jak w ogóle po takim rozjeździe jeździć, zarówno właśnie w terenie, jak i na planie schematycznym i pokażę Wam, które iglice biorą udział, a które nie, ponieważ pamiętacie, dałem taki materiał, on również cieszył się dość sporą popularnością, układanie dróg przebiegu dla jazd manewrowych. Nie mówiłem tam źle, aczkolwiek niepotrzebnie dodawałem dla jednej z jazd stronę B albo stronę A, która w ogóle nie brała udziału z tego względu, że w rozjeździe krzyżowym pojedynczym jedna strona nie bierze udziału w zależności od tej, jaka to jest jazda. Dlatego wszystkie cztery jazdy, w zasadzie 8 jazd sobie zrobimy. Przypominam, dwóch na pewno nie będzie można zrealizować, ale to Wam spokojnie powiem, których. I teraz uwaga, po tym materiale ponownie zajrzymy do planu jazd manewrowych. Jak najbardziej będzie można już sobie wydrukować taki plan jazd manewrowych z tego względu, że publikuję go w kolejowych materiałach edukacyjnych i bardzo proszę, abyście sobie do kolejnego materiału sobie to wydrukowali. Lepiej będzie, żebyście tu razem ze mną jechali, po tym planie schematycznym, po tym układzie jazdy, tak żeby po prostu mieć to przed sobą, będzie o wiele łatwiej. Z tego względu również, że będę prezentował ja, plus dam dwa zadanka, albo może i trzy dla Was. Ok, dobra. Także jedziemy z tematem, a mianowicie troszeczkę ten materiał będzie inny z tego względu, że dwa schematy omówię tak jak tu widzimy, a dwa schematy wezmę długopis, w zasadzie pisak i będę Wam pokazywał dosłownie z tego względu, żebyście zrozumieli, co tu jest ważne, a co tu jest nieważne. A mianowicie tak on wygląda tutaj zgodnie z ID4. Ja troszeczkę musiałem go zmodyfikować z tego względu, że o, to pokazuje to samo, co tu, tak? Żeby to była jasność, tylko musimy sobie tutaj troszeczkę głowę odwracać. Teraz jestem po stronie A, tak samo jak tu. Aktualnie zwrotnica kieruje na wprost. Tam widzicie te iglice po stronie B, tak? Ja to musiałem je zmodyfikować z tego względu, że z planu z ID4 ta iglica, która była odlegająca, tam na planie była dolegająca i odwrotnie. Także tak musiałem tutaj zamienić te położenia. Ok, dobra. Tak to wygląda od tej strony, oje, żebyście widzieli sobie. Ok, dobrze, jedziemy dalej, a mianowicie teraz tak, omówię dwie jazdy, najprostsze. Z tego na razie, później tak jak wspominałem, wezmę pisak i będę Wam mazał tutaj w innym zobrazowaniu na żywo, tak żebyście to zrozumieli. A mianowicie, szanowni Państwo, mamy sytuację taką, że jest jazda od strony A, czyli z lewej strony przed rozjazdem, na lewą stronę za rozjazdem. Czemu ja o tym wspominam, o tej pierwszej jeździe? Z tego względu, że uwaga, w rozjeździe krzyżowym pojedynczym jest to jedyna jazda, dla której biorą udział dwie zwrotnice, zarówno A oraz B, tak? Mówię po tej stronie. To jest właśnie jedyna jazda. Na planie schematycznym będzie wyglądać to tak. Ja już zaraz Wam powiem, gdzie plus, gdzie minus, a mianowicie ja to po prostu nauczyłem się tak, że tam, gdzie jest ten wąs, czyli tutaj mogę Wam pokazać, o właśnie, tu gdzie jest ten wąs, tak, to jak jest taka jazda, to znak, że obie zwrotnice biorą udział w tym przebiegu, tak, w sensie w tej jeździe. Teraz uwaga, skoro obie biorą udział, to teraz pytanie, co w plusie, co w minusie. A mianowicie zauważcie sobie, że Jestem tu. Jadę, jadę, jadę. Jestem tu obręczą koła kolejowego. Jadę, jadę. No i jadę prosto. Ale ja chcę jechać na kierunek zwrotny. Tak? Czyli tutaj zwrotnica numer A musi być przełożona. Tak? Czyli po stronie A musi iść do minusa z tego względu, że no ja muszę, ta iglica numer 2 musi mi zabrać, tak, moje koło kolejowe i iść w kierunku strony B. Ok, tak samo tutaj. Ja muszę zrobić lukę tutaj, w tym miejscu, tak żeby mógł pojechać kołem kolejowym w kierunku czwórki. Więc tu musi być luka, a więc ta iglica musi być odlegająca. Czyli numer 1 odlegająca, numer 2 dolegająca. Więc stronę A przekładam. To, co Wam wielokrotnie mówiłem, to czy pojedziemy tu, czy pojedziemy tu, będą miały znaczenie iglice po tej stronie. Dlatego, tak jak pamiętacie, wspominałem, na pulpitach nastawczych jest odwrotnie położenie. A miałoby położenie tu, bo to jest położenie jazdy, ale w terenie zwrotnice są w tym miejscu. Ok, teraz tak, co po stronie B? No po stronie B dobrze tu jest, tak? Tu musi być luka tam, gdzie jest czwórka, a tam, gdzie jest trójka, to ta iglica spycha mi właśnie te koło kolejowe w kierunku tamtej jazdy, więc stronę B w ogóle nie ruszam. Jak to poznać na planie? To Wam też wspominałem. Uwaga! Pamiętacie tą złotą zasadę, którą Wam przekazywałem w rozjazdach krzyżowych podwójnych? To tak samo ta zasada będzie obowiązywała w rozjazdach krzyżowych pojedynczych. Czyli dla jazdy na kierunek zwrotny jedziemy odwrotnie, nie po szczelince, a po doleganiu trójkąta albo tego wąsa. Ale przypominam, że bardziej tu operujemy wąsem z tego względu, że nie zawsze ten trójkąt jest ważny. Ale uwaga, ja mówię tylko przy tym ułożeniu zwrotnicy. Tak jak jest teraz, czyli standardowe położenie zwrotnicy, czyli tak jak w stanie zasadniczym kieruję tutaj na wprost. O, na wprost. Ale teraz uwaga, na kierunek zwrotny jedziemy po doleganiu trójkąta lub po doleganiu wąsa. Tu widać, proszę bardzo, po stronie B zarówno trójkąt, jak i ten wąs mi dolega, więc go zostawiam bez zmian. Jest wszystko ok. Ale po stronie A ani trójkąt, ani ten wąs nie dolega. Więc co muszę zrobić? Przełożyć go. Więc A do minusa, B w plusie zostawiamy. Także pamiętajcie jedno, tam gdzie jest wąs, mówię oczywiście o rozjazdach krzyżowych pojedynczych. Tam gdzie jest wąs, to jest jedyne położenie, to jest jedyna jazda, gdzie obie zwrotnice w rozjeździe krzyżowym pojedynczym biorą udział. Zarówno A oraz B.
Ok, teraz omówię drugą najprostszą jazdę. A, jeszcze tu w terenie zobaczcie, o, jak to wypada. W terenie widzicie te dwa kółka, czyli te dwie iglice tutaj, muszę je przełożyć, tak żeby ta prawa dolna iglica dolegała, tak? A lewa dolna odlegała. A tam po stronie B zostawiam bez zmian. Ok, i teraz tak. Teraz sobie odwrotną jazdę zrobimy. Taka, która jest w ogóle niemożliwa, z tego właśnie, to co Wam mówiłem, rozjazd krzyżowy podwójny 8 jazd, rozjazd krzyżowy pojedynczy 6 jazd. Dwóch jazd nie zrealizujemy, czyli z prawej strony przed rozjazdem na prawą stronę za rozjazdem. Tej jazdy jak najbardziej nie zrealizujemy, bo czego nie ma? Zwrotnic nie ma. No zobaczcie, zarówno tu, tutaj na planie, tutaj nie ma wąsa. Tam, gdzie nie ma wąsa, jest niemożliwa jazda. Pamiętajcie o tym, tak? Tak samo, uwaga, w terenie, no zobaczcie, no jak jadę stąd, tak? Nie ma mi co zabrać. Nawet jak przyjadę kołem, a przyjadę kołem, jak najbardziej przyjadę, ale pojadę tylko na wprost. No i tutaj przy okazji jeszcze strona B, bo musiała być przełożona, bo tak by doszło tutaj do rozprucia. Tak, pojadę tutaj o. Jak jadę prawym obrzeżem koła, prawym kołem, jadę, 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 fajnie tu przejadę, tak? Ale co? Ale wjadę między iglicę a opornicę. Ok, a tu proszę zobaczyć, tu po stronie A. Jadę, jadę, jadę. To wylatuje, tak? Iglica kończy się, dziękuję bardzo i koniec jazdy. Także w tym przypadku jest to jazda niemożliwa. No wiadomo, nie ma tu iglic. W rozjeździe krzyżowym podwójnym taka jazda byłaby możliwa, bo tu by była zwrotnica i tu by była zwrotnica. Ok, dobra. Więc te dwie jazdy myślę opanowane, a teraz pokażę Wam dwie kolejne jazdy, dla których właśnie jedna zwrotnica bierze udział, a druga w ogóle nie bierze, nie ma żadnego znaczenia, ale to Wam wyjaśnię właśnie na podstawie. Wydrukuję to samo i Wam pokażę za pomocą pisaka. Będę Wam tutaj, bo ciężko czasami zobaczyć, nie wiem czy w ogóle widać ten kursor, mam nadzieję, że tam coś tam widać, ale lepiej jak Wam to pokażę, ponieważ mówię, nauczę Was tej metody, którą sam uważam jest najlepsza, tak? Ponieważ sam miałem problem z rozjazdami krzyżowymi, pojedynczymi, gdzie w ogóle jechać. Także chwila przerwy i jedziemy dalej.
Okej, dobra, to za nami dwie jazdy, a mianowicie jazda na kierunek zwrotny. Jechaliśmy sobie tutaj i chcieliśmy sobie pojechać właśnie tutaj, no ale niestety ta jazda nie była możliwa do realizacji, no z tego względu, że jest to rozjazd krzyżowy pojedynczy, więc tutaj dwóch jazd nie możemy zrealizować tej jazdy.
i tej jazdy. Z racji, że proszę zobaczyć, tutaj nie ma zwrotnic. Tak samo tu nie ma zwrotnicy. Mamy tylko dwie zwrotnice. Ok, i sobie zrealizowaliśmy również jazdę taką, w której dwie zwrotnice biorą udział, czyli sobie jechaliśmy, proszę zobaczyć, tak, gdzie zarówno zwrotnice po stronie A oraz zwrotnice po stronie B brały udział. Ok, dobra. I teraz tak, sobie zrealizujemy jazdy na wprost, zarówno taka jazda, jak i taka jazda. Teraz uwaga, tutaj troszeczkę, sam, szczerze mówiąc, tak jak Wam wspominałem, miałem z tym problem, z tego względu, że <laughs> no, myślałem, że obie zwrotnice biorą również udział, ale tutaj nie. Jedna zwrotnica na pewno bierze udział, a druga po prostu będzie bez znaczenia, w jakim jest położeniu. A mianowicie sobie, uwaga, jedziemy z tego kierunku na ten kierunek. I teraz uwaga, na razie przedstawię to właśnie na tym takim planie schematycznym, gdzie widać zwrotnicę. Później Wam pokażę tradycyjnie na planie schematycznym takim, jakim będziemy układać drogi przebiegu, a także również pokażę Wam, jak to wygląda w terenie. No i zauważcie teraz, musimy sobie wyobrazić, że jesteśmy kołami taboru kolejowego i sobie proszę zobaczyć, jedziemy na wprost. Ok, najpierw sobie pojedziemy prawym kołem i teraz tak. Zauważcie, że na pewno ta iglica będzie brała udział. No jeżeli chcę jechać na wprost, to na pewno ta iglica musi być odlegająca. Bo jak będzie dolegająca, to ta iglica, proszę zobaczyć, zabierze mi koło taboru kolejowego i sobie pojadę na kierunek zwrotny. Ale ja chcę jechać na wprost, więc tutaj musi być luka. Ok, to sobie jadę, jadę, jadę i znajduję się wtedy tutaj. Ok, teraz wyobraźmy sobie, że jesteśmy lewym kołem taboru kolejowego i tutaj, uwaga, musi ta iglica dolegać. No skoro tam odlega, to tam musi dolegać, więc jedziemy tutaj fajnie, pięknie na wprost. Więc uwaga, na pewno tutaj ta zwrotnica A będzie brała udział i dla tej jazdy będzie ona w plusie. Ok, ale teraz sprawdźmy sobie, czy zwrotnica B, strona ogólnie B będzie brała udział. No zauważmy sobie, że to są, ja może zaznaczę o takim czerwonym kolorem, te dwie iglice. I zauważcie jedno, że jak przejeżdżam tutaj, oj, trochę mi się przesunęło, dobra. Jak przejeżdżam właśnie tutaj, no to zauważcie, że ta iglica, czy ona będzie w plusie, czy w minusie, czy będzie dolegała, czy będzie odlegała, nie będzie ona miała żadnego znaczenia z tego względu, że o, ja teraz może zaznaczę koła taboru kolejowego, które będą nam przejeżdżały.
I zauważcie proszę, że ta iglica i ta, one nie będą miały... Teraz uwaga, ja też zawsze miałem problem z czytaniem tego na planie schematycznym. I teraz uwaga, szczerze, dość długo nad tym myślałem, ale opracowałem bardzo fajną metodę. A mianowicie, nauczę Was tej metody. A więc uwaga, ja sobie zobrazowałem tak, że obrałem sobie dwa punkty. I teraz posłuchajcie mnie wyraźnie. Ten punkt i ten punkt. Ponieważ to jest punkt po stronie A, skąd będę jechał, i punkt po stronie B, dokąd będę jechał. Nawet nieważne, czy to będzie taka jazda, czy to będzie taka jazda. Teraz uwaga. Zobrazowałem sobie tak, że znajduję się po tej stronie. Teraz uwaga, z tej strony, gdzie ja mogę pojechać. Mogę pojechać zarówno na wprost, ale również iglice umożliwiają mi jazdę na kierunek zwrotny. Więc z tej strony mamy dwie jazdy. Ok. A teraz tak, znajdujemy się tutaj. Teraz uwaga, stąd mogę pojechać albo na wprost, ale uwaga, tutaj nie mogę pojechać, bo nie mam takich iglic, tak? Nie mam tej w ogóle zwrotnicy. To, co mówiliśmy, że tam, gdzie nie ma tego wąsa, jazda jest niemożliwa. Więc co z tego miejsca? Pojadę tylko tu, ale nie pojadę tu. Więc co? Jedna jazda. Łatwa matematyka jest w tym meczu 2 do 1 po stronie zwrotnicy A, więc zwrotnica A będzie brała udział, a zwrotnica B nie będzie w ogóle brała udziału. Ja tak sobie tutaj to zobrazowałem, że sobie zaznaczam dwa punkty, jeden po stronie A, drugi po stronie B, tak jak oczywiście dana jazda. I pamiętajcie, nieważne czy tu, czy tu, tak? Ponieważ dla tej jazdy i dla tej strona A będzie miała znaczenie, a strona B nie ma, bo jest 2 do 1 dla strony A. Teraz uwaga, to skoro B wiemy, że jest bez znaczenia, to w ogóle jakie położenie będzie strony A? No tutaj warto to, co Wam wspominałem, że uwaga, dla jazd to samo co w rozjeździe krzyżowym podwójnym, czyli uwaga, w przypadku jazd na wprost, oczywiście przy takim ułożeniu zwrotnicy, zwrotnic ogólnie, przy tym położeniu jedziemy na wprost, a więc jedziemy po szczelince. Jest szczelinka, jest ok, więc A będzie w plusie. Tutaj akurat w tych jazdach to samo co w rozjeździe krzyżowym podwójnym, czyli dla jazdy na wprost, tak, oraz tak. Jedziemy po szczelince, tak żeby była szczelinka. Dla jazd na kierunek zwrotny, po doleganiu tego trójkąta albo po doleganiu tego wąsa. A w terenie, szanowni państwo, wygląda to tak, że to, co wam wspominałem, że tylko zwrotnice po stronie A biorą udział, bo sobie jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tutaj nic nam nie przeszkadza, proszę zobaczyć, ja tu może pozaznaczam. Tak jak tutaj będzie jechał nasz tabor kolejowy. Tak samo tutaj jedziemy na wprost. Czy ta iglica i ta będą miały jakieś znaczenie? Kompletnie nie, tylko te. Więc tak jak wspominałem, A zostawiamy bez zmian, tak jak jest tutaj, czyli w plusie. B jest bez znaczenia. Ok, więc teraz skoro mamy już zrealizowane prawie wszystkie jazdy, została nam jeszcze tylko jedna jazda. Dobra, ok, to teraz ostatnia jazda, również na kierunek prosty, ale tym razem w takiej konfiguracji. Teraz uwaga, sytuacja będzie odwrotna, a mianowicie jedziemy sobie tak, albo jedziemy sobie tak. No to teraz tak, zauważmy sobie, że weźmy sobie od strony B, no to widzimy, jakbyśmy stąd sobie ładnie jechali, ponieważ o, tak sobie zaznaczę, gdzie nasze pierwotnie koła taboru kolejowego będą się znajdowały. No to widzimy, że proszę zobaczyć, przejeżdżamy przez tą iglicę, ale uwaga, ona nie może dolegać z tego względu, że jakby dolegała, to ta iglica zabierze mnie w tym kierunku. A ja nie chcę tego kierunku, nie chcę, nie chcę. Ja chcę jechać tu, więc ta iglica musi być odlegająca, więc muszę przełożyć zwrotnicę od strony B. A jak ta będzie odlegająca, to na ludzką logikę ta będzie dolegająca, więc ja muszę ją przełożyć, bo jak będzie tutaj odlegała, to jedziemy po tej luce i pojadę tutaj. Więc ta iglica musi dolegać, aby mi ta iglica zabrała moje koło taboru kolejowego i przejadę sobie tędy tak, żebym znalazł się o właśnie w tym miejscu. Także tutaj stronę B na pewno przekładamy, a więc dla tej jazdy ona będzie w minusie. A widzimy standardowo, proszę zobaczyć, jak ja jedę tu, będę tu się znajdował, tak, kołem taboru kolejowego. Ta iglica kompletnie nie ma żadnego znaczenia. Tak samo ta. Ona będzie znajdowała się pod osią taboru kolejowego, ale najważniejsze są w tej jeździe koła. Koło będzie tu i koło będzie tu. Więc w tym przypadku ta Ta iglica nie będzie miała żadnego znaczenia, więc B w minusie, a A będzie bez znaczenia, tak? Ok, to tyle. Teraz standardowo plan schematyczny. Dobrze, ok. I teraz tą metodę, którą Was nauczyłem, a więc obieramy sobie dwa punkty. Pierwszy punkt będzie tu, pierwszy punkt będzie tu. Teraz uwaga, z tego miejsca pojedziemy tam, gdzie jest wąs, czyli tutaj jest taka jazda, a więc jeden. I pojadę sobie jak najbardziej tu, a więc w tym przypadku dwie jazdy. A teraz uwaga, z tej strony pojedziemy sobie jak najbardziej tutaj. Ok, pojadę, pojadę, mogę, ale nie pojadę tutaj, bo nie ma zwrotnic, tak? Ta jazda w ogóle jest niemożliwa, a więc 1. I znowu 2 do 1, tym razem przepraszam, jeżeli patrząc od strony A, to jest 1 do 2, 2 wygrywa z jedynką, a więc B będzie miało znaczenie dla tej jazdy. Ok, no to teraz skoro wiemy, że tutaj A będzie bez znaczenia, B patrzymy, w jakim jest położeniu, bo skoro na pewno B będzie brało udział w tej jeździe, to teraz sprawdzamy, w jakim położeniu, czy w plusie, czy w minusie. No i to, co Wam mówiłem, tak? Przy tym ułożeniu zwrotnic jedziemy na kierunek prosty, a więc jedziemy po szczelince. Czy mamy tu szczelinkę między tą jazdą a tym trójkątem? Nie. Więc ja muszę doprowadzić tak, żeby tu była szczelinka, a więc stronę B muszę przełożyć, tak? A więc w tym przypadku B będzie w minusie. I tak to właśnie wygląda. Teraz jeszcze to, co będzie na zobrazowaniu w terenie. A w terenie, szanowni państwo, fajerwerków nie ma, a mianowicie jedziemy tutaj z tej strony. Jedziemy, jedziemy. No to widzimy, że ta iglica bierze udział, ta też, ale tą trzeba przełożyć, tak? Ta musi nam odlegać, ta musi nam dolegać, tak? Więc to, co mówiliśmy, B będzie w minusie. A jadąc tutaj, jadąc tutaj, pięknie, fajnie, będziemy znajdować się w tym miejscu. Koło będzie w tym miejscu, tak? Więc ta iglica, a ta już w ogóle nie będą brały udziału, więc dla tej jazdy A będzie bez znaczenia. B musimy przełożyć tą, tak żeby dolegała, ta żeby odlegała i wtedy B będzie w minusie. Ok, myślę, że teraz na spokojnie będziecie wiedzieć, jak jeździć po rozjeździe krzyżowym pojedynczym. Opanowaliśmy tak rozjazdy zwyczajne, rozjazdy krzyżowe podwójne, teraz rozjazdy krzyżowe pojedyncze, więc spokojnie jeszcze raz teraz w pełnoprawnym ułożeniu sobie będziemy jechać. Będziemy sobie układać jazdy manewrowe, tak? Co w plusie, co w minusie, co bez znaczenia. Oczywiście to, co mówiłem poprzednio, że na przykład dla tej jazdy B w minusie, a może być albo w plusie, albo w minusie. To po prostu jest bez znaczenia, więc jak ktoś powie, że dla tej jazdy A będzie w plusie albo w minusie, to też powie, że będzie dobrze, tak? Ale po prostu nie będzie miało żadnego znaczenia. Ale żebyście po prostu to wiedzieli, że tylko w rozjeździe krzyżowym pojedynczym dla tej jazdy i dla tej jazdy po prostu jedna strona nie ma żadnego znaczenia. Ok, koniec gadania, zapoznajcie się z tym, 5 dni przerwy i jedziemy z układaniem jazd manewrowych, to co wymagają między innymi na sprawdzianie z planów schematycznych i tablic zależności. Do usłyszenia.